Cześć, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj dołączył do nas nasz przyjaciel Olek, który pomieszkuje to miasto na co dzień. To miasto, czyli Poznań, bo tutaj właśnie dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, w najlepszym mieście Polski. Przynajmniej tak twierdzi Krzysztof Gonciarz. Czy tak jest faktycznie, postaramy się przekonać dzisiaj o tym sami. Na razie zaobserwowaliśmy tylko tyle, że dużo ludzi tutaj biega wieczorami. Przynajmniej dużo takich osób spotkaliśmy wczoraj, jak tutaj dojeżdżaliśmy. No, że ja się za bardzo turystyką miejską, że tak powiem, nie specjalizuję, to spróbujemy Poznań może troszkę od innej strony zobaczyć, a później jeszcze zobaczymy, że tak powiem, tereny początków państwa polskiego, kolebkę naszej kultury i cywilizacji. No i co? Zapraszam, nie? Olek, pomachaj tutaj ładnie do kamery. No to na początek dnia rzut okiem na Stadion Miejski w Poznaniu, na którym na co dzień mecze rozgrywa kolejowy klub sportowy Lech Poznań.
Bo ja tu kibicem Lecha jestem.
Co pan jest?
Za chwilę kilka słów na temat Lecha. Mam nadzieję, że rozsiedliście się już wygodnie.
Tam się nie siedzi, tam się stoi i się kibicuje.
W roku 1925 prezesem Lecha został pracownik kolei. Doprowadziło to do współpracy pomiędzy klubem a koleją właśnie, a zwieńczeniem tego było objęcie klubu patronatem Polskich Kolei Państwowych w roku 1930. Wyjaśnia to genezę przydomku Kolejorz, a także tłumaczy symbolikę instalacji przed stadionem. Być może obiła Wam się o uszy historia taka, że członkowie zespołu Iron Maiden po jednym z koncertów w Polsce przypadkiem znaleźli się na pewnym weselu i zagrali tam kilka utworów. Miało to miejsce w roku 1984, a koncert odbył się w hali widowiskowo-sportowej Arena Poznań.
Poznańskie zoo jest jednym z najstarszych ogrodów zoologicznych w Polsce, a także najstarszym działającym bez przerwy. Obecnie główną siedzibą jest tak zwane Nowe Zoo, natomiast to, w którym się obecnie znajdujemy, czyli Stare Zoo, jest taką darmową wersją demo tego nowego. Szczerze mówiąc, to nawet nie mieliśmy tu wchodzić, no ale jednak jak jest za darmo, to żal nie skorzystać. Płatne jest jedynie wejście do pawilonu zwierząt zmiennocieplnych z jedynymi waranami z Komodo w Polsce, no ale tam akurat nie weszliśmy. Dość ciekawe są początki Starego Zoo w Poznaniu. Jego powstanie jest skutkiem 50. urodzin właściciela przydworcowej restauracji i prezesa kółka kręglarskiego, któremu z tej okazji przyjaciele podarowali następujące prezenty: kota, kurę, kaczkę, królika, kozę, barana, gęś, pawia, świnię, wiewiórkę, małpę oraz niedźwiedzia. Kurczę, jestem mega pozytywnie zaskoczony. Zwłaszcza te kamieniczki są świetne. Pięknie to wygląda. Co prawda karę śmierci wykonywano poza miastem, ale mniejsze, takie jak ucięcie ręki czy ucięcie palca, ewentualnie karę chłosty wykonywano na tym pręgierzu w centrum Poznania. To znaczy nie do końca na tym, ale tutaj, na poznańskim rynku. Ten pręgierz pochodzi z roku 1925, ale kary na poznańskim rynku wykonywano do roku 1848. Oryginał znajduje się w Muzeum Historii Miasta Poznania, a rzeźba, którą podziwiamy na rynku, jest jedynie kopią. Oryginalny kamienny pręgierz powstał w roku 1535. Wcześniej korzystano z pręgierza drewnianego.
W Poznańskim Muzeum Archeologicznym znajduje się motyka z rogu renifera sprzed 5800 lat.
Warto również wejść na chwilę do barokowej Bazyliki Kolegiackiej Matki Bożej Nieustającej Pomocy Świętej Marii Magdaleny i Świętego Stanisława Biskupa. Na szczęście nie trzeba pamiętać tej długiej nazwy. Świątynia ta zwana jest również Farą Poznańską. Murale są świetnym sposobem na urozmaicenie miejskiego krajobrazu. Trójwymiarowy mural Opowieść śródecka z trębaczem na dachu i kotem w tle powstał w roku 2015, a rok później zajął zaszczytne 5. miejsce w plebiscycie na 7 nowych cudów Polski organizowanym przez National Geographic. Mural ten zdobył zresztą uznanie nie tylko w naszym kraju, ale również poza jego granicami. Dzieło to przedstawia życie na Śródce w latach 20. XX wieku i niesamowicie oddaje klimat tego miejsca z tamtych czasów. Każdy szczegół jest przemyślany i świetnie dopasowany. Mi osobiście bardzo podoba się takie umieszczenie reklamy w przestrzeni, które nie tylko nie psuje krajobrazu, ale wręcz idealnie z nim współgra. Właściciele kamienicy jeszcze przed powstaniem muralu zawarli umowę z firmą produkującą czekoladę na reklamę w tym miejscu. Co prawda po stworzeniu muralu nie ma tu już billboardu, ale taka forma reklamy jest na pewno dużo ciekawsza i skuteczniejsza.
Genialna, genialna!
Jezioro Maltańskie słynie przede wszystkim z toru regatowego. Nie jest to jednak jedyna atrakcja w obrębie terenów rekreacyjnych wokół jeziora. Znajdziemy tu również m.in. całoroczny stok narciarski, tor saneczkowy czy pole do minigolfa. W pobliżu znajduje się również nowe zoo. A oto wąskotorowa kolejka parkowa Maltanka.
Około 5, może 5,5 tysiąca lat temu na tereny leżące obecnie na obrzeżach Poznania spadł meteoryt. Co prawda po wejściu w atmosferę ziemską zapalił się, jego większa część wyparowała, ale mimo wszystko w mniejszych i większych kawałkach dotarł do powierzchni Ziemi. Największy z kawałków, który eksplodował tuż nad powierzchnią Ziemi, doprowadził do powstania największego z kraterów, krateru numer 1. Kratery powstałe po uderzeniach meteorytów mogą zostać wypełnione wodą, na skutek czego powstają jeziora. Taki typ jeziora to jezioro meteorytowe. To jezioro, które właśnie widzicie, jest przykładem takiego jeziora meteorytowego. Ma ono około 3 metrów głębokości i około 55 metrów średnicy. Natomiast cały krater numer 1 ma aż 11,5 metra głębokości i 100 metrów średnicy. Największy znaleziony tutaj fragment meteorytu waży 262 kg, a znaleziony został na głębokości 2,5 metra pod powierzchnią Ziemi. To jednak nie koniec ciekawostek związanych z rezerwatem Morasko. Jest to obszar wału moreny czołowej, którego kulminacją jest Góra Moraska o wysokości 154 metrów nad poziomem morza, będąca najwyższym punktem w obrębie administracyjnych granic Poznania. Wał moreny czołowej świadczy o stagnacji, czyli postoju, czoła lądolodu w tym miejscu około 18 400 lat temu w późnym plejstocenie.
Brama Ryba to charakterystyczny symbol związany z ogólnopolskimi spotkaniami młodych Lednica 2000, czyli z największymi corocznymi spotkaniami młodzieży katolickiej w naszym kraju.
Odbijamy! Odbijamy!
Brama ta symbolizuje wejście w trzecie tysiąclecie chrześcijaństwa, dlatego nazywa się również Bramą Trzeciego Tysiąclecia. Myślę, że wielu Polaków zapytanych o datę, o rok chrztu Polski bezbłędnie wskaże na rok 966. No, czy bezbłędnie, czy nie bezbłędnie, to jest trochę kwestia, że tak powiem, dyskusyjna, ponieważ znaczy, no nie wiadomo dokładnie, kiedy to było, tak? Przypuszcza się, że 966, być może chrzest Mieszko przyjął wcześniej, a ślub z Dobrawą dopiero był w 966, ale nie zagłębiajmy się w to teraz, tylko zastanówmy się nad czymś innym troszeczkę, ale pozostańmy w klimacie chrztu. Mianowicie zastanówmy się, gdzie on miał miejsce. No, jeżeli teraz odpowiedzieliście na to pytanie coś w stylu nie wiem albo nie mam pojęcia, to powiem wam, że ja też. Jest to poprawna odpowiedź jak najbardziej,
Oczywiście, jak najbardziej.
ponieważ nie wiadomo jakby, no nie ma odpowiedzi na to pytanie. No, są jedynie domysły, nie ma żadnych historycznych zapisów na ten temat, gdzie miałoby to być, ale istnieją właśnie domysły, domniemania, że jednym z takich miejsc jest Ostrów Lednicki. Teraz jesteśmy właśnie nad jeziorem Lednickim i gdzieś w tamtą stronę jest wyspa, gdzie znajdują się przeróżne właśnie jakieś ruiny i miejsca związane właśnie z tym, że tam mógł być ten chrzest Polski. Mieliśmy tam jechać, ale no jak zwykle się tak poskładało, że już jest trochę późno, więc odpuszczamy. No też tutaj w okolicy Lednicy, że tak powiem, znajduje się Muzeum Piastów Polskich na Lednicy. Także generalnie są to, no jest to miejsce, wygląda na to, że związane z początkami naszego państwa, tak? Że jest to kolebka naszej kultury.
Szczerze mówiąc to kurczę, <laughs> powinienem już chyba iść spać i wyspać się przed jutrzejszą trasą. No ale jutro robimy tam 80 chyba 2 km, dzisiaj było coś koło 110, stwierdziłem, nie, po prostu tak mnie urzekło to miasto, stwierdziłem, że muszę jeszcze wyjść i coś tutaj ponagrywać. No dotarliśmy do Gniezna, no już sporo, sporo po zachodzie słońca. Odpuściliśmy tam Ostrów Lednicki po drodze, no bo już nie dałoby się go zobaczyć. Ale kurczę, Gniezno jest... Nie byłem nigdy w Gnieźnie, jest takie klimatyczne, tak mnie urzekło po prostu, jak tutaj przyjechaliśmy, że stwierdziłem, nie, muszę jeszcze wyjść i coś ponagrywać. Bardzo fajna sprawa, jak jechaliśmy. Fajne ścieżki rowerowe widać, że się tworzą. Tam naprawdę parę ładnych kilometrów, nawet nie wiem, może kilkanaście. Jechaliśmy taką bardzo fajną ścieżką rowerową, nową. Znaczy chyba nową, ale generalnie bardzo, bardzo fajna ścieżka, fajnej jakości nawierzchnia. I druga fajna sprawa to jest to, że kierowcy jak nas wyprzedzali, jechaliśmy tam też drogą wojewódzką, akurat nie było przez jakiś czas ścieżki. Dużo kierowców, duży ruch był, ale po prostu, no bo wiecie, no to jest zmora jednak. Jak się jeździ na rowerze, wyprzedzają nieraz na 10-15 centymetrów, wyprzedzają rowerzystów. No nam się akurat tak dzisiaj przyjemnie jechało, wyprzedzali nas, nie wiem, 2-2,5 metra, to był minimalny odstęp naprawdę, jaki zachowywali, więc brawa dla tutejszych kierowców, naprawdę nie wiem, czy to jest jakaś reguła, czy akurat wyjątkowo nam się tak dzisiaj trafiło, że kierowcy byli dla nas uprzejmi, ale super. To idę trochę pozwiedzać miasto teraz.
A wiecie, co łączy Rzym, Lizbonę, Przemyśl i Gniezno? Wszystkie z wymienionych przeze mnie miast położone są na wzgórzach o liczbie sztuk 7. Ja teraz znajduję się na wzgórzu Lecha, które jest najstarszą częścią miasta. A teraz przed Wami, a właściwie za mną, matka polskich kościołów, bo właśnie takim mianem nazywana jest gnieźnieńska archikatedra. Budowę kościoła w tym miejscu zlecił ten gościu po chrzcie Polski, natomiast po zjeździe gnieźnieńskim w roku 1000 świątynia ta otrzymała rangę katedry. Z kolei w roku 1025 w katedrze tej miejsce miało inne ważne wydarzenie w historii naszego kraju. Koronowany na pierwszego króla Polski został ten gościu, Bolesław Chrobry. Kurczę, śliczna jest ta katedra. W ogóle ona jest tak pięknie oświetlona, jak jechaliśmy już rowerem jakieś, nie wiem, z 15 km chyba przed Gnieznem, było ją tak super widać, po prostu tak się wyróżniała nad miastem. No wiadomo, no, na nagraniach, nie wiem, próbowałem tam jakieś timelapsy nagrywać, coś może tam będzie widać, ale to jest nie to samo jednak wrażenie, no nie da się oddać tego jakie to wrażenie sprawia na żywo, bardzo na plus.
I tak oto dotarliśmy do końca odcinka. Jest mi bardzo miło, że dotrwaliście do końca, a jeżeli uważacie, że moje filmy są ciekawe, polećcie je znajomym, abym mógł dotrzeć do szerszej widowni. Będę Wam za to ogromnie wdzięczny. Zachęcam do subskrybowania, a także zapraszam do obserwowania mojego profilu na Instagramie, gdzie odbywają się quizy z ciekawostek z moich filmów. No i oczywiście zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!